Cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kacper Podłoga Power i dzisiaj sobie nagrywamy z, no, przywitaj się.
Z Aksis14.
A?
Witam też Państwa wszystkich w tym filmie.
Filmu. No i dzisiaj gramy Battle Royale, zwykłe. Mamy challenge, żeby wygrać, bo inaczej...
Bo inaczej nic.
Dokładnie. No i link do kanału Axis Podłoga Pro macie w opisie, no i dawaj gotowość.
A faktycznie dobrze. I lecimy na wojownicze włości.
Dobra.
Bo mam zadanie do wykonania.
Widzowie, taki fun fact. A w sumie po prostu wam tutaj w montażu wkleję poprzednie moje próby tego nagrania, więc teraz sobie patrzcie. Dobra, Essa 100. No i właśnie tak to wyglądało, no i czekamy na rundę. Hasło się jak szczoteczki do zębów, każdy ma własne. Personel firmy Epic nigdy nie prosi o hasło. To smerfastycznie. Dobra, widzowie, jesteśmy już na rundzie. No i nic.
No i czekamy na busa.
Epicgames.png.
W ogóle to Kacperek Podłoga Power. Kiedy ty 216 level?
Par. Nie wiem.
No to ci powiem, że panie Kacperku, ja w tym poziomie, w tym sezonie pobiłem swój rekord levelu. Cały czas pobijam.
Nie wiem, w ogóle poprzedni sezon to był pierwszy sezon, w którym biłem powyżej 200 levela.
A ja nigdy powyżej 200 nie wbiłem.
Ja od tamtego sezonu do teraz. Mam nadzieję, że w kolejnym też będę miał 200 level, co tutaj leży. O, jakiś karabin niebieski. Mam nadzieję, że egzekutor, bo go kocham. O, chyba egzekutor... Bruch, nie egzekutor. Amunicja, poty. Wszystko, co trzeba. Tylko nie mam pompy.
Ja mam apteczkę i bańkę osłony.
O, też mam apteczkę. Aha, ha, ha.
O, jeszcze mam amunicję. A ty nie. O, jeszcze mam cegły. I kolejną apteczkę.
No ja też mam cegły.
Omygy.
Bo i mam pistolet, ty nie.
O ty. A ja mam kombata.
I rękawice magneta. A ja mam rękawice magneta.
A ja mam fontannę nitro.
A ja mam batonista.
A ja mam twoją... A co? Nic nie mówiłem. A ja mam grzybo osłony.
Co to jest grzyby osłony?
No to. Te grzyby.
A. A. To ja rozumiem, że bańka osłony, która jest zrobiona z grzybów.
<laughs> No ciekawe, ty masz te wyobrażenie, ale nie wnikam.
Drodzy widzowie, wbijamy teraz 100 leveli na jednym meczu. Nie wiem, czy tak się da, ale tak zrobimy.
Dokładnie. Ja muszę być 316 level, a Aksis 291. Na pewno się uda.
No 100%.
No. Używam sobie fontanny nitro. I słyszałem, że tutaj są strzały, więc od razu tam lecę. Tu jest jakiś lód.
A moje 4 piąte są zielone. Czy ty się bijesz? Czy mi się wydaje?
Nie. Ale bocik.
A, czyli się biłeś z kimś.
No ale to były jakieś boty totalne. Ale lecę.
Haha, ukradnę auto. Haha, ukradłem ci auto.
Na pewno chciałem je wziąć.
No, wiem.
A skąd wiesz?
Bo mi powiedziałeś.
Mhm.
Nie, jak dobrze, że ja mam rękawice magnetu w eku. Bo ja totalnie przez przypadek wyskoczyłem z auta w locie.
Aha. Nice.
No i dobrze.
Ło! <laughs> Co ja robię?
Ty robisz.
<laughs> Na odcinku zobaczysz.
A, czyli mnie zmuszasz do oglądania twoich filmów.
Dokładnie. Wleciałem autem w...
Czemu ty poleciałeś w totalnie inną stronę niż ja?
Bo ja jestem samotny.
Nie, bo ze mną grasz.
Aha. Nie pozwalasz mi być samotnym?
No?
Ej, co to jest za dziadyga?
Co?
Ej, tu jest jakiś typ w szarym garniturku. Jest tupta.
A to jest pewnie Iron Man.
Zoba.
Już go atakuję.
Ale nie.
A, to jest ten, wędrowiec. Ten chłop, co się go nie da zabić.
A co to?
To znaczy da się, jak go zabijesz ten wybuchającym autem, to wtedy z niego leci ten. To wtedy z niego dropi OG pistolet. To gościu jest czy co?
Nie, nawalam w auto, żeby go zabić.
A, ale tak się nie da. Jak do niego podejdziesz, to on znika.
Wyparował.
Wiem, bo podeszłem tam do niego. Dawaj. Na statek. Albo dobra, ja pójdę sam, bo sobie fragi porobię. O, frak jakiś chodzi tutaj sobie.
Trzeba szybko mu zabrać. Ale dobra, nie zabierać. Widzisz, taki miły jestem.
To jest jakiś bambik.
Wcale.
Znaczy ma skina, ale to jest jakiś normalnie bambik. Ale nie umie grać.
Bambicz.
Co jest? Chłop z moim ulubionym temą chodził. Wiem, robimy Skybase.
Robimy Skybase?
Czemu mi się rozwaliła ta armatka wodna? Znaczy nie wodą, tylko była w wodzie.
Aha.
O, coś tutaj lata.
Czyli co lata.
Nic.
Aha. Okłamałeś mnie.
Nie, bo lecimy na posępne przejście. A jak to będzie pompa Cerbera, to ja zabieram.
Ło. No to sobie bierz. Kombat lepszy. Ha, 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 ha.
Haha, nie, nie ten. Nie kłam mnie.
Nie pyskuj.
Lepsza jest pompa Cerbera.
A ja biorę egzekutora.
Chociaż pompa Oscara też jest spoko.
Ale ty nie jesteś Oskar. Chyba.
No to prawda, bo jestem Antek, to znaczy Axis.
To jesteś Antek czy Axis?
I to, i to.
Aha. Ale się zaboksowałeś. Ale by była szkoda, jakby cię ktoś odsłonił.
O ty. O ty. Taki z ciebie kolega?
No, a co ty sobie myślałeś? O nie, nie mam czaszek, a już mam na tyle. O, zbieraj sobie.
Czemu mi ukradłeś nitropięści?
No, ale nie, bo ja sobie ubiłem typa.
Proszę, żeby tutaj był Cerber.
Nie, nie ma.
Proszę, żeby tu był Cerber. Jak nie ma, jak jest?
Nie. Nie ma.
Musisz tu być, panie Cerberze. Jak cię nie ma, to ci zjem.
Ale już go zjedli. Ale ci o tym nie powiedział. A tu jest ziomal, to może on ma.
O, może tak.
Nie.
Niestety.
Ojej.
Niestety.
No tutaj już spotkałem dwa boty, które od razu używają nitropięści.
Nie wiem.
Też nie wiem, ale lecę na bunkier. No ja też mam aima jak bot i co, zazdrościsz?
No nie, bo ja też mam.
Aha.
Ej, dawaj na wyspę. A nie, bo ty w bunkrze jesteś.
Mega opening. Omygy! Kusza bum bum.
Nie lubię, ale
O, tu jest coś dla ciebie.
przed jakimiś 5 minutami grałem. Jak ktoś to gościu nie bije, ale ten. Ale ja muszę moją pompę ogarnąć.
Chodź tu!
Chłopie. Coś ci takiego planu dobrego zostawił?
Mam egzekutora niebieskiego. Bum, bum.
Ty tutaj expo pozostawiałeś. Co jest?
Expo? Tam w Minecrafta gramy?
No, bo tam były te takie... Tam były takie tabliczki i za nie się mega dużo expa ten dostaje. Czyli masz ode mnie o 6 fragów więcej.
Aha. A czemu nie?
Tak w ogóle to coś przerywa.
No bo mam milion pingu. O, co tu się dzieje?
Nie wiem. Wszystko naraz.
Ja już mam 50 aut na wizualizacji. Skakuję do lifta, odpalam lotnię i sobie będę lecieć. Zabić.
Dawaj tu lecimy. Na bunkier.
Ok. Widzę już to auto.
Aha, tam już ktoś był i zrobił totalnie wielką bazę, ale to co?
Zrobili tajną bazę Fortnite.
No to prawda.
A co to?
Im się chyba Fortnite z Minecraftem pomylił.
Ej, to ja tutaj mam jakieś...
Wiem, bo to są takie rzeczy z misji.
Czemu to są jakieś bałwany?
O, kaczka. Czemu zniszczyłem kaczkę?
Ja tą kaczkę już zepsułam.
Ja też zepsułem kaczkę. No ale mam smaczny internet.
No ja wiem, że masz ten niefajny internet, bo ci tak chyba słyszę, że hej. No.
Nie no chłopie, fioletowy egzekutor, fioletowy kombat, 3 IM-y. I tak to można grać. A znowu kusza bum bum. Bum bum. Co tu się stanęło z tym autem? Ty, ale ładne auto. Kradnę.
Rabuś, nie kradnij! Rabuś, nie.
O kurde, tutaj też jakieś auto jedzie. Idę mu IM-a rzucić. Aha, bo to są boty jakieś.
Aha, tak.
Czemu tu jeszcze jakieś boty? Czemu ktoś w nas nawala? Tu są gdzieś typy. 50! Dead!
Tak. To mój frak. Ale dostałem bombę od typa.
Biorę wszystko, co się da.
Leżę.
Nie!
Bo chłop mnie pokonał rękawiczką mnie zaatakował, a ja już loła miałem. Czemu masz dwa medale?
No bo złapałem od typa.
Daj dwa.
Chodź tu.
Na szczęście mam modmista, to się podleczę.
Dam ci tego. Zadowolony?
No, bardzo.
I masz jeszcze ten na chwilę. Oho, ho, ho, coś dla ciebie.
Dzięki wielkie. O kurczę, moje dwie ulubione bronie.
Tu jest wszystko i to tak. Ej, mam 4 mityczne rzeczy.
Daj medalix.
A, no tak. Proszę.
Dobra, gdzie są te diabolongi? O, mogę jabłko, muszę zjeść jedno jabłko, to muszę się podsadzić.
Nie wiem.
Dostanę HP?
To jest 2 na 2 już.
2 na 1.
Faktycznie. A ten jeden gościu tam pewnie w strefy padł.
Dostałem snajpę lub digla, nie wiem.
Skąd? Z której strony?
Właśnie tego też nie wiem. Ale chyba snajpę, bo bolało bardziej. Tu jest, stąd gdzieś.
Tak?
Może za drzewem.
A, oni ten, z samochodem są pewnie. A w samochodzie, tak.
Ej no.
W samochodzie snajpią.
O, już wysiadł.
Ten chłop.
24.
Dobra, podjeżdżam.
O, jest digla.
Podjeżdżam, daję mu pompę.
Let's go.